Witam wszystkich. Ostatnimi czasy mm, słyszymy wiele na temat wycieków y, danych do internetu. Mm, w ostatnim ataku, który odbył się kilka dni temu, y, wyciekły y, loginy i hasła do siedemdziesięciu pięciu milionów użytkowników na całym świecie, jeżeli chodzi o adresy e-mail. E, może to dochodzić poprzez otwarcie nieświadomie mm, wiadomości phishingowych. To, co widzicie na ekranie, są to wiadomości przeze mnie zakwalifikowane jako spam. Wśród tych wiadomości y, spam mamy do czynienia już w zasadzie z większością wiadomości, y, których, które zakwalifikowałem jako phishing. Są to te wiadomości, które y, są zaznaczone w kolorze czerwonym. Gdy zobaczymy sobie na, na listę tych wiadomości, możemy zobaczyć, że ostatnio jest akcja na Lidla. Występuje on przynajmniej w kilku miejscach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć wszystkich wiadomości z tych czterech dni, które ostatnio zakwalifikowałem do folderu spam. E, są to wiadomości phishingowe na Lidla. E, gdy otworzymy sobie taką przykładową wiadomość, zobaczymy, że w tytule mamy szansa na otrzymanie darmowego Monster Cruise. I teraz tak, patrzymy sobie dział Lidl, na, wie-, na środku ekranu grafika z logiem Lidla. I tutaj sobie zobaczymy, no to tego byście nie widzieli w ogóle, ponieważ ja tutaj zakwalifikowałem tą wiadomość jako spam, żeby mi łatwiej było Wam pokazać skalę problemu. Natomiast co jest dla nas ważne w tej wiadomości? Tutaj czerwoną strzałką wskazałem na mm, linijkę, w której widzicie, od kogo ta wiadomość została przesłana. To, że tutaj się wyświetla jakiś Lidl dział, to nie znaczy wcale, że to dostaliśmy wiadomość z Lidla. Także trzeba być uważnym, czujnym, aby to zweryfikować i sprawdzić. Po prostu najeżdżamy myszką na ten napis bez klikania i pojawia nam się okienko na dole, adres e-mail osoby wysyłającej. I czy ten adres e-mail no, kojarzy się jakośkolwiek z Lidlem, z domeną, ma w sobie domenę Lidla? No nie, większość tych takich wiadomości bardzo prostych, phishingowych polega na tym, że podszywają się po prostu pod Lidla. Yy, tam jest tylko taki nagłówek, w którym jest yy, napisane Lidl dział i ono się wyświetla, natomiast nie podaje całego maila.
Po najechaniu zobaczymy sobie, że to w ogóle nie kojarzy nam się z Lidlem. Zapala nam się od razu czerwona lampka. Nie ruszamy tej wiadomości, nie klikamy w żaden link w treść tej wiadomości. E, tylko po prostu usuwamy ją do spamu i najlepiej opróżnić ten folder spamu od razu. E, musicie uważać po prostu. E, uczulcie na to swoich znajomych, swoich rodziców, swoich dziadków na to, żeby uważali. Ostatnio Lidl zrobił taką swoją loterię, sporo osób wzięło w tym udział. Ja też wysyłałem tam jakieś te, te kody z paragonów e, i ludzie spodziewają się po prostu jakiejś odpowiedzi, wygrania jakiejś nagrody tygodniowej czy nagrody głównej. Także tutaj trzeba uczulić na to, że w tej chwili Lidl jest na tapecie. Warto byłoby poruszyć jeszcze jedną kwestię. Z uwagi na to, że wyciekło ponad siedemdziesiąt pięć milionów haseł i loginów do poczty, ja na waszym miejscu profilaktycznie zmieniłbym hasło do swojej poczty. Jeżeli macie taką możliwość, włączcie weryfikację dwuetapową. Na przykład Wirtualna Polska umożliwia skorzystanie z aplikacji OneLogin W P. Wtedy dostajecie wiadomość przez aplikację, że ktoś próbuje się zalogować na wasz komputer. Jeżeli chcecie być bardziej bezpieczni, czy, czy bardziej zabezpieczyć swoich rodziców, włączcie opcję, uczulcie na to, żeby nie dodawać komputera do zaufanych, nawet tego, z którego się korzysta, bo nie wiadomo, kto na nim co kliknął. Jeżeli jest kilku użytkowników tego komputera, zawsze należy go traktować jako potencjalnie zainfekowany, tak? Także uważajcie na siebie, ostrzeżcie swoich rodziców, dziadków, bądźcie czujni i nie dajcie się złowić. Pozdrawiam, Koyoteq.